O kurwa, co to ma znaczyć? Ja pierdolę, skurwielu, spierdalaj mi z drogi, trzeba dać po klockach. Ała, ja pierdolę, co się kurwa stało? E, czemu ten samochód jest wbity w mojego ogórka? Wbity w mojego ogórka. Ja pierdolę moje przepiękne B M W. Co za skurwysyństwo wjechało mi w moją B M W. Ktokolwiek to jest ma wpierdol stulecia i spotkanie z moim ubezpieczycielem. Na wszystkie dzbany w moim domu i na świecie. Jak dorwę skurwysyństwo co to zrobiło, z dupy nogi powyrywam i mordą tego skurwiela ulicę zamiotę. Z tą chwilą kurowski spokojny dozorca przestaje istnieć. Od teraz jestem kurowski zajebisty rozpierdalacz trzeciej generacji, który nie wie co to znaczy litość. Żeż ty kurwo, enter albo trójkąt jak wolisz. Orzesz kurna, to znowu ty, o ja pierdolę to piwo chlej, ty kabacie widać jeden raz to za mało dla ciebie i desperacko chcesz poczuć mojego buta znowu. Spadaj ty pierdoło, to ty wjechałeś we mnie i to tym złomem w moje piękne B M W. Gdybyś nie był takim pierdolcem, to wiedziałbyś, że ja miałem pierwszeństwo, ale to nieważne. Jak to nieważne? Teraz masz taki wpierdol, że to jak ci zeszłym razem włoiłem zacznie wyglądać jak dowcip. Ej no nie możemy rozwiązać tego pokojowo na spokojnie czy jak? Kiedy to do ciebie dojdzie, że nie dość żeś spowodował ten wypadek i przez ciebie mój nowiusieńki ogórek wymaga naprawy, to żeś ponownie nazwał mnie piwochlejem, gdy ja pijam tylko i wyłącznie leśne dzbany. Mamuś, boję się, teraz mamuś ci nie pomoże ty przy pajacu. A teraz mi ulżyło, uff, myślałem, że się lepiej nie poczuję. Ej ty, aut tak, zapłacisz za naprawę wszystkich szkód mojego ogórka, czy to jasne? Au i au et, tak jasne jak słońce, bardzo dobrze. Nigdy tak nie oberwałem, ja pierdolę, co za nieobliczalny sadysta, obym nigdy więcej go nie zobaczył, bo chyba dostanę zawału. Czy ja czegoś kurwa nie rozumiem? Dlaczego skoro mam zdane studia, muszę powtarzać podstawówkę? W tej pieprzonej szkole proszą się o wpierdol. Studia zdałem za pierwszym razem, a w trzeciej klasie siedzę już kurwa mać trzy lata. No i jak to jest, że na studiach zawsze tyle czasu wolnego miałem, zajęcia raz w tygodniu i bosko było, a tu mam szkołę codziennie i to po pięć sześć godzin. I tak mocno przypieprzają się za spóźnienia i nieobecności. Na studiach jak człowiek se piwka nie strzelił przed wykładem, to kurwa nie szło wysiedzieć. Można było nawet przyjść na bani i nikt się nie przypieprzał. A tu jak wypije jedno piwko przed szkołą, to od razu się przypieprza nauczycielka i już lecą po dyrektora i policję. I mają pretensje, że niby demoralizuje uczniów. Tej bandzie sztywniaków przydałaby się lekcja jak na temat tego, jak należy się bawić.
Na studiach bibka za bibką, niektórych trzeba było odpędzać kijem od alkoholu lub dziewczyn, albo obu naraz, a tu wszyscy kurwa święci, pyta się jakiś ciebie, czy może się czegoś napić, ty mu kurwa dajesz, a on wypluwa na ziemię cały łyk agropolu z wódką, po czym leci kurwa do wychowawczyni i kabluje, że człowiek ma w bidonie wesoły miks, pierdolone dziesięciolatki, zero inteligencji, zero myślenia, zero trzymania ryja na kłódkę. Ech, jak myślę o tym, to głowa mnie boli. Która to godzina? O kurwa, za chwileczkę mój ulubiony serial, najbardziej kultowa produkcja filmowa na świecie. Muszę szybko przynieść sobie ciasteczka i mleko, bez tego ani rusz do takiego dzieła. No udało się, teraz włączę telewizor i gotowe. No zaczyna się najbardziej zajebisty serial na świecie. Kocham ten serial, ma taką dynamiczną akcję. No to zaczął się jego ulubiony serial. Jak sądzisz, ile będziemy czekać, aż zadziała? Oby się udało. Nie martw się, uda się, zobaczysz, poczekaj chwileczkę tylko. Maciek, Horacy, co robicie razem o tej porze? No mnie też kuźwa to interesuje, co wy robicie. Jak was to interesuje, to dawajcie, poczekajcie z nami. W sumie możemy nigdzie się nie spieszymy. No ale jak już mamy stać, to może powiecie nam, na co czekamy? A a kurwa i ja ohoho. Właśnie na to. Czy to był głos Romka? A jak kurwa hehe. Ja pierdolę, ale palia a e h r f. Co żeście zrobili Romkowi? A skąd ten pomysł, że Tom? Maciek, daj spokój, już widać, że to wasza sprawka. Inaczej byście tu nie czekali, lepiej przestańcie udawać niewiniątka i powiedzcie nam, o co chodzi. Popieram Mariana, dawajcie, no tak bardzo zżera mnie ciekawość, no kurde powiedzcie. Okej, no to było tak, Maciek chciał się odgryźć Omanowi za numer z Agropolem, więc zasięgnął mojej pomocy, a ja wymyśliłem zajebisty numer na Romka. Widzicie, po tym jak dowiedziałem się o tym, że gdy ogląda swój serial to je ciastka i zapija mlekiem, upiekliśmy mu dopalane ciasteczka i przygotowaliśmy wzbogacane mleko. Ja pierdolę, co za ból, zaraz dupsko mi rozwali i piecze mnie całe gardło i żołądek napierdala. O kurwa ratunku, zemsta jest słodka skurwysynu. A tak na marginesie, co to za dopalane ciasteczka oraz wzbogacane mleko? Kupiliśmy najostrzejszą paprykę z Meksyku, jaką można tu dostać, i upiekliśmy z niej ciasteczka. A co do mleka, to prawdziwy cud nowoczesnej medycyny. Jak to medycyny, czego żeście dodali tam dla efektu? Nowego eksperymentalnego środka przeczyszczającego o nazwie jelito grzmot. Jak to eksperymentalnego, co to kurwa robi? I W tym cała magia. Ten środek przeczyszczający działa bardzo długo i co najlepsze działa dłużej i mocniej w kontakcie z wodą, a nie dość, że wychlał mleko, to jeszcze najadł się pikantnych ciastek, więc teraz tak go w ryju pali, że szuka jakiegoś miejsca, gdzie zamoczyć tego pyska, a wtedy będzie siedział na kiblu przez trzy dni z rzędu. Ja pierdolę panowie, to dopiero rozpierducha. Nigdy nie myślałem, że wymyślicie coś takiego, by mu dojebać. Hehe haha, a ja to powiem prosto. Zajekurwiście piękny pomysł mieliście, no chyba zaraz się przewrócę ze śmiechu. Hie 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 haha, no Horacy zajebiście wyszło, dzięki, zajebista z nas drużyna. No a jak? Nas dwóch i żaden zasraniec nie wyjdzie cało z naszych numerów. Macie rację co do jednego, ten zasraniec nie wyjdzie z tego cało. Mam nadzieję, że trafi do szpitala lub będzie srał gdzieś w polu, bo nie chcę wąchać tego smrodu. A ja mam nadzieję, że podetrze się pokrzywą. Co za straszny zapierdol był w robocie dziś. Wczoraj odstawiałem ochronę dla tego klienta Żylety. I potem zadzwonili do mnie z komisariatu, że Sylwek zachorował i mam za niego nocny patrol. Skurwiel nie miał kiedy zachorować. Dopiero do domu przylazłem i jestem zjebany jak po całonocnych sesjach nauki na studiach. No to czas iść spać. Dobranoc. Kogo kurwa niesie, ja pierdolę. Dzień dobry panu. Dla kogo dobry, dla tego dobry. E, no nic, mam przesyłkę dla mieszkania drugiego w bloku numer trzynaście. Dobrze trafiłem, jak mucha na końskiego rogala. E, no dobrze, w takim razie pan jest właścicielem tego mieszkania? Zajebiście odgadujesz rzeczy oczywiste, wiesz. Zamiast tego wszystkiego mów pan co masz. Ach tak, przynoszę kopertę dla pana z zapłatą za wykonaną pracę dla miasta. Ach tak, pan Żyleta mówił, że ta robota liczy się jako usługi dla miasta. Widać, że wie pan o co chodzi. Na kopercie drugi adres zwrotny to agencja adwokacka niejakiego pana Żylety. Słuchaj gościu, ja nie mam czasu na takie pierdoły, cały dzień nie spałem i jestem zjebany do nieprzytomności, więc daruj se te pierdoły i daj tę kopertę. E, no dobrze, proszę złożyć tu podpis o odebraniu przesyłki. Dziękuję, oto koperta. No wreszcie zobaczmy, ile mi zapłacili za tę fuchę. Kurwa panie, o co chodzi? Wiesz pan, że to przywłaszczenie? Jestem policjantem i wiem coś o tym. A więc jak pan nie chcesz pałą po gębie, to oddawaj tę kopertę. O przywłaszczenie to mogę pana posądzić. Nie mogę wręczyć panu tej przesyłki. A to niby z jakiej kurwa racji? A niby z takiej, że nie jest dla pana. Jakim kurwa jebanym cudem, nie dla mnie? Skąd taki pomysł? Na potwierdzeniu odbioru złożył mi pan podpis Sawczuk. No i co z tego? No a paczka jest dla niejakiego pana Krawczuka. Kurwa panie, błagam, powiedz pan, że to durny dowcip i do tego zbieg okoliczności. Błagam panie, powiedz pan to. Przykro mi, ale mam wyraźnie napisane czarno na białym, że dla Krawczuka. A pierdolę, powiedzcie, że to tylko zjebany dowcip. Ja nie mogę, to nie jest śmieszne. A teraz pan wybaczy, muszę iść. Do widzenia, dziękuję za pana czas. Czekaj pan, powiedz, co pan z tym zrobisz. A to proste. Przesyłka zostaje awizowana, a ja zostawię zawiadomienie w skrzynce.
Przesyłkę będzie mogła odebrać osoba upoważniona na naszej poczcie po okazaniu dokumentu tożsamości zgodnego z danymi na przesyłce. Czekaj, a możesz powiedzieć, ile tam chociaż jest pieniędzy? No zwykle nie powinienem, ale zrobię wyjątek. Okrągłe pięć tysięcy. Do widzenia panu. Ja pierdolę, pięć tysięcy poszło się paść. Dzięki panie Żyleta, żeś mnie kurwa udupił na całego. Że też tacy ludzie istnieją, ja pierdolę. Jakoś zdobędę tą kasę. No i jak mi się teraz na dodatek kurewsko odechciało spać.
Krieg und Wolkenmacht. Mann, wer hätte das gedacht, dass es einmal so weit kommt, wegen neunundneunzig Luftballons.